Witam na szkoleniu. Znajdujemy się w budynku, tak zwanym Powerhouse'ie. Jest to dobrze znany wszystkim budynek, bardzo często występujący w Planetside, składający się z trzech jakby powierzchni. Tutaj mamy parter. I na parterze widzimy, znajdują się jakieś tam obiekty, osłony. Przeważnie nie ma tutaj nic takiego ciekawego, tego panelu też tutaj nie ma. Zapamiętujemy, że w tej części pomieszczenia znajdują się tak. Tutaj drzwi numer 1, drzwi numer 2, drzwi numer 3, ewentualnie no lewo, środek, prawo, prawda? Tutaj czasami w tym miejscu bardzo rzadko stoi punkt. Jeżeli punkt się znajduje tutaj, wtedy broni się tak czy siak z góry tego pomieszczenia. Natomiast w biolabach często tutaj znajduje się generator i stąd się wzięła nazwa Powerhouse, bo pomieszczenie to zaopatruje SCU w energię. Tutaj mamy kolejne drzwi. To są drzwi do małych schodów, są tylko jedne, więc tu jest troszkę łatwiej zapamiętać, po prostu są drzwi na małych schodach. Dobra. Dochodzimy do drugiego pomieszczenia. Drugie pomieszczenie to korytarz, zwany też triażem. Tutaj z tego pomieszczenia broni się tego budynku tak naprawdę. To pomieszczenie przeważnie decyduje o tym, czy damy radę obronić tą placówkę, czy nie damy rady jej obronić. No i widzimy, mamy tutaj jakby trzy kierunki, w których możemy się udać. Tutaj mamy duże schody. Na dużych schodach przeważnie stoją tutaj te paczuszki jako osłona, to też nie jest zasadą. Z tych dużych schodów będziemy bronić tych trzech wejść, które mamy przed sobą. Przy czym zasada jest prosta. Jeżeli bronimy tych wejść, staramy się stać na tyle daleko, by było widać tylko i wyłącznie naszą głowę i byśmy my widzieli tak samo wyłącznie głowy przeciwników. Czyli nie stoimy na samej krawędzi, gdzie zwiększamy swoją szansę na to, że oberwiemy jakimś zbłąkanym pociskiem, to nie tylko z drzwi, ale nawet tutaj z dolnego pomieszczenia, tylko staramy się stać troszkę bardziej w głębi. Jeszcze lepiej, jeżeli damy radę rozłożyć tam wieżyczkę, a jak nie wieżyczkę, no to można jeszcze zawsze rozłożyć tam barierę. Barierę mamy tutaj, rozkładamy ją w ten sposób, że blokujemy na przykład jedną część pomieszczenia i dzięki temu mamy spokój, bo wrogowie nie mogą nas tu za bardzo postrzelić i w ten sposób już bronimy tylko i wyłącznie dwóch drzwi. Ewentualnie no, stawiamy barierę, nie wiem, troszkę dalej, można też postawić wieżyczkę, jeżeli się jest inżynierem, tak jak ja w tej chwili.
I widzimy, robi się nam coraz więcej osłon. Tak na razie postawię tutaj, żeby tamta znikła. Bariery można stawiać w różnych miejscach. Mieszczą się tu dwie, więc jeżeli inżynier posiada dwie bariery, to świetnie, może zablokować i to wejście, i to wejście. Ewentualnie tutaj postawić jedną barierkę i drugą na małych schodach. Teraz tak, rozmieszczenie. Tutaj z przodu stoją oczywiście heavicy, stoją te klasy, które będą zadawały obrażenia, czyli heavicy, inżynierowie, light assaulci, inficy. Dokładnie to samo tutaj. Na wejściu staramy się jak najmniej pokazać swojego ciała, więc stoimy troszkę bardziej w głąb, chyba że bronimy też dołu. Bo taki jest rozkład, no to wtedy się oczywiście można tutaj schować za framugą i prowadzić ostrzał w dół. Natomiast nie staramy się w żaden sposób wychylać za bardzo, bo znowu jest ta materia, że mogą nas tutaj z dołu postrzelić, mogą nas postrzelić przez to. Także staramy się trzymać w głębi pomieszczenia. No i ostatnie pomieszczenie, to w którym najczęściej znajduje się punkt z podwójnymi drzwiami. No i dzielimy 1, 2 albo lewo, prawo. I w PL13 częściej to jest lewo i prawo. Jeżeli chodzi o ten budyneczek, no to wiadomo, szukamy sobie osłon, ich tu nie ma za wiele, staramy się nie stać przy drzwiach, bo tutaj bardzo często lądują C4, granaty i wszystkiego rodzaju środki wybuchowe. No to tak jesteśmy też narażeni tam na jakiegoś lighta z pompką czy coś. Także bronimy go z głębi, szukamy sobie osłon, jeżeli jesteśmy inżynierami, rozstawiamy rzeczy. Rozkład liczbowy to mniej więcej tak, że tutaj stoi około 6 osób na dużych schodach, bo przeważnie punkt jest od tej strony. Jeżeli od tej strony, to wiadomo, większa część składu musi stać od strony największego zagrożenia. Czyli dajmy na to, tutaj stoi 3 heavyków, 2 medyków i inżynier. Tutaj zostawiamy dwie osoby, one sobie powinny spokojnie poradzić. Jeżeli ktoś padnie, no to zawsze jest na pewno ktoś tutaj, kto może tu przyjść i pomóc. Czyli mamy 6 osób na dużych schodach, 2 osoby na małych schodach i 4 osoby tutaj z tyłu. To się może oczywiście zmieniać, jeżeli na przykład mamy sytuację, w której tutaj jest całkowity brak wroga, bo nie wiem, od tej strony jest na przykład spawn nasz, a spawn wroga jest od drugiej, nikt raczej nie będzie wchodził, no to zostawiamy tutaj mniejszą ilość osób. Przeważnie wtedy bronimy fire teamami, czyli dwa fire teamy na duże schody, jeden fire team na małe schody i jeden fire team do obrony pomieszczenia. Ważne, Infik stawia spoterkę najczęściej gdzieś przy tej ścianie. Jeżeli ją postawi przy tej ścianie, no to jest wzgląd w duże schody, jest wzgląd to, co się dzieje na dachu, ewentualnie jakby się ktoś dropił i próbował wejść przez te drzwi tutaj. Trochę to zostawiam małe schody bez spotowania, no ale małe schody mają tylko i wyłącznie jedno pomieszczenie, jedne drzwi, przez które ktoś może wejść, więc oni sobie poradzą.
Tak jak wspomniałem, bariery stawiamy w ten sposób, żeby zablokować troszeczkę wgląd wroga w nasze pozycje. Idealnie jest, kiedy inżynier posiada dwie barierki, bo można tak kupić chyba, ale dobrze pamiętam, za ASP. Zobaczmy jeszcze raz, czy z ASP, czy normalnie można to, ale raczej z ASP. No jeżeli nie ma dwóch barierek, tak jak ja, no to stawia barierkę, wieżyczkę. Wieżyczka też nam zawsze zapewni jakąś osłonę, prawda? No i bronimy w ten sposób. To tyle, jeżeli chodzi o obronę. Atak. Przy ataku bardzo ważne są dobra koordynacja rzucania granatami. Jeżeli macie bariery, tą taką tarczę, która chroni przed ostrzałem z góry, można ją postawić w tym miejscu albo w tym miejscu. Dzięki temu zablokuje, ona przejdzie przez ścianę i tutaj będziemy mieli nad sobą tarczę, która nas będzie chroniła. Tylko ta tarcza nie chroni przed ładunkami wybuchowymi. Także jeżeli już puszujecie, rozkładacie tarczę, wbiegacie i próbujecie zabić każdego, kto chce rzucić w was C4. Oprócz tego, tak, koordynacja granatami, czyli jeżeli wchodzimy, heavicy wchodzą, chowają się, rzucają tylko granat, leci, czekamy i wchodzimy. Tu jest jedna osłona, jeżeli wchodzicie przez drugie drzwi, jeżeli dacie radę, to tutaj często jest osłona w tym miejscu, gdzie są te paczuszki. Ewentualnie, jeżeli widzicie, że wróg jest pchany albo coś, możecie pobiec też w stronę małych schodów i spróbować popchnąć małymi schodami. No małe schody nie mają takiego dobrego wyboru. Tutaj albo po prostu trzeba wbiec i się schować, albo przepchnąć małe schody. To samo granaty, lecimy. No i mamy double doorsy, podwójne drzwi. Tutaj znowu widzimy, no wróg ma na nas dosyć dobre pole, no dodatek jeżeli tu ma maxa albo wieżyczkę, no to ciężko jest się przedostać. Co jest ważne, jeżeli tutaj przejdziemy, to tutaj na 100% można chodzić po tym, więc nawet jeżeli nas wróg przymknie tutaj i zacznie strzelać w te drzwi, tak żebyśmy nie przeszli, możemy wyjść drugimi drzwiami. Znaczy przeskoczyć przez barierkę i iść tą krawędzią budynku. No i poza tym liczy się szybkość, prawda? Jeżeli widzimy, że nas jest 12, wroga jest 12, no to musimy być zdecydowani w tym, co robimy. Dobrą opcją też na atak double doorsów jest na pewno wzięcie snajpera. Snajper ściągnie chociażby jedną osobę i to na pewno ułatwi jakikolwiek push. Jeżeli to będzie na dodatek medyk, no to ktoś go musi podnieść i marnujemy wtedy dwóch wrogów. Dobra, to tyle. Dzięki wszystkim. Siema.